Dziś sobie tak myślę, że życie to jest taka jedna trochę wielka ściema. Zajmowanie ciągle umysłu czymś. Samo nazywanie życiem ściemą już jest ściemą, kurde. O, od razu ostrzegam, kurde, ludzie, którzy mają doła i nie chcą się bardziej dołować, niech wyłączą od razu ten film. Wiecie co, pomyślałem sobie coś takiego, że jak są takie sytuacje w życiu, gdzie jest jakiś dyskomfort, no bo jest jakiś tam dyskomfort, jest jakieś, nie wiem, kryzysowe sytuacje, cholera wie co jeszcze, to wszystkich ludzi, tak mi się przynajmniej wydaje, mnie, moich znajomych, których mam, których nauczono, żeby jak najszybciej spierdolić z tego dyskomfortu, żeby sobie jak najszybciej przynieść ulgę. I to w sumie to jest spoko, nie? No bo kurde, generalnie dlaczego mam się czuć, kolokwialnie rzecz biorąc, źle? No to jest bez sensu się czuć źle. Kurde, no. Jak przychodzimy na świat, się rodzimy, to jest kurwa bardzo ciężki moment. Ja myślę, że dla dzieciaków jest ciężki moment, tylko my tego nie pamiętamy. Dla matki jest to ciężki moment. I właśnie w takim, kurde, gdzieś właśnie wielkim dyskomforcie się coś rodzi zawsze. Można to zagłuszyć oczywiście alkoholem, tabletkami. Tylko pytanie, czy to jest sens, żeby to robić. Dzisiaj myślę, że ciągłe dążenie do takiego szczęścia, stabilizacji, normalnego życia, jak to wszyscy określają, kurwa, jest po prostu z dupy. Dzisiaj myślę, że każdy ma swoją drogę. No bo teraz powiem, czym różni się, może pomyślicie, że jestem kretynem. No w sumie, kurde, macie rację. Mogę być tym kretynem. Czym różni się mnich buddyjski, który siedzi i tam sobie cały czas medytuje, od kolesia, który siedzi gdzieś pod sklepem i pije alkohol? Ten i ten ma zajęcie. Zajmuje umysł. Ten zajmuje, no wiadomo, że czym się różni, nie wiem, sportowiec od innego. Każdy ma jakiś pomysł na to, czy koleś, który prowadzi firmę, ma jakiś pomysł na to, żeby się czymś zająć w tym życiu, żeby kurwa dotrzymać do tej śmierci. Przecież to pojebane jest, to jest w cholerę pojebane. Dzisiaj będzie bardzo dużo przekleństw w tym filmie. Jak mam dużo emocji w sobie, to właśnie tak jest.
Całe życie uciekałem od tego dyskomfortu. Nie chcę się uciekać od tego dyskomfortu. Dwa, że nawet nie chcę nic z nim robić, kurde. On jest okej, po prostu, no. I tak to się będzie wszystko wydarzać, to się będzie miało wydarzać. Już miałem w życiu tyle, kurwa, dyskomfortowych sytuacji, kurde. Chęci się zabicia, nie wiem, zmiany partnerek, kurwa, odejście z domu, gdzie było moje dziecko. Miałem tego od cholery. Nawet ten moment, w którym się chciałem zabić, to też był mój pomysł na to, żeby sobie dać radę. I dzisiaj właśnie myślę, że dobrze jest też się tak poczuć. Dobrze jest mieć zrozumienie na siebie samego, że nie muszę być wesoły, nie muszę dążyć do szczęścia, radości, poklasku, cholera wie co jeszcze. To jest dobry czas, kurde. Paradoksalnie to jest, kurwa, najlepszy czas, bo w takim momencie mogę się najwięcej dowiedzieć o sobie, no. Jak jest wszystko dobrze, poukładane i tak dalej, to gówno się dowiem. No kurwa, sami dobrze wiecie, że jak się coś wypierdala w życiu, no to wtedy widać, kto jest waszym prawdziwym przyjacielem. Kto wam naprawdę pomoże, kto bierze was takim, jakim jesteście. Niezależnie co będziecie robić, kurde. I ta sama zasada się dotyczy, kurde, mnie samego, po prostu mnie samego. Mnie, Adama, który albo będzie non stop po sobie jechał, że kurwa, dlaczego taki jestem, dlaczego się boję, dlaczego robię takie rzeczy, albo nie robię takich rzeczy, kurde. Takim, kurwa, kolesiem, który non stop się będzie do siebie przypierdalał. Nie chcę. O, komuś się woda gotowała. Na kawę mogę iść. Przecież moje to zajmowanie się i robienie tych filmików, tego fanpage'u, tego YouTube'a i tego wszystkiego, to jest też jakiś sposób na zajęcie mojego umysłu. Na zajęcie mojego umysłu, bo do mnie piszecie, jakieś interakcje, dzwonicie, pytacie się, wujas to, tamto, sram to, wam to. Prowadzenie tych meetingów. To jest zajęcie się, żebym po prostu, kurwa, no nie zwariował, no. Ktoś powie, że mi przejdzie. Przejdzie, to przejdzie, nie przejdzie, to nie przejdzie. Jestem w tym miejscu, gdzie mam być. I tyle. Hej.